Siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku kariery Kaką, czyli powrotu legendy. Dzisiaj zagramy sobie następne spotkania z takim małym, z taką małą zmianą, że dziś nie będzie skrótów. Wiem, jest to jeden z jednych odcinków, w których nie będzie skrótów. Dlaczego? Ponieważ jest piętnasta piętnaście, nawet fajnie się ułożyło. Wróciłem przed chwilą, e, jak widzieliście na Facebooku, właśnie z obrony. Także no nie miałem czasu po prostu tego zrobić. E, mam nadzieję, że jakoś to zrozumiecie i że e, dzisiaj po prostu zobaczycie sobie zwykłe całe mecze, które będę dla was komentował. Czy to będzie jeden, czy dwa, jeszcze zobaczymy. Zobaczymy, jak się wyrobimy z czasem, ale póki co <clears throat> grajmy. Także no, koniec studiów, więc w końcu fajna, fajna sprawa, naprawdę <laughs> polecam serdecznie. Dobre uczucie. Dobra, jedziemy, postaram się więcej podawać w tym spotkaniu. Tak jest. Oj, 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 dlaczego się przewróciłeś? Niedużo, niedużo brakuje. Powiem wam, powiem wam, że trochę ciężko się już gra teraz Kaką z tego względu, że po prostu... No, łap, dobra. Z tego względu, że po prostu, no... Jest coraz starszy, ja to powtarzam co odcinek, ale co odcinek to jest coraz bardziej odczuwalne. Zobaczymy, jak będzie w tym spotkaniu. Hmm, czyżbym po tym sezonie miał odejść na emeryturę, że tak powiem. No zobaczymy. Kariera menadżera też jest ciekawa. Dobrze. Widzicie, Kaka już taki szybki nie jest też. Tu pasuje wygrać, no i jakoś dążyć konsekwentnie bardzo do tego mistrzostwa. Aj, ona się odbiła chyba od pleców. Nie, tak brzydko trafiłem? No wydawało mi się, że się odbiła. Pierwsza dobra sytuacja, piętnasta minuta tego spotkania. Także no nie chciałem was zostawiać bez odcinka, bez kaki. No i postanowiłem jednak, jednak, jednak no, nagrać coś, bo miałem po prostu odpuścić. Ale jakoś tak głupio bym się czuł, wrzucając tylko jeden filmik dzisiaj z Grida, ee, który też zaraz się będzie uploadował. No więc <clears throat> o to chodzi, o to chodzi, dobra.
Powiem wam, że ogólnie planuję trochę pozmieniać tę serię u mnie na kanale, wymyślić coś nowego. Pff, bo niektóre rzeczy już naprawdę są bardzo nudne. <laughs> Hes, kariera Jese Rodriguezem, która się ledwo będzie zaczynać. Mm, kariera Kaką, która trwa już na dobre. Kariera jednym zawodnikiem. Ta seria na pewno zostaną. Do tego kariera Realem Madryt. Myślę nad zadaniami E A, które mógłbym jakoś fajnie próbować. Tak jest. Próbować rozwiązywać jakoś łamigłówki z zadań, że tak powiem. Bo czasem naprawdę trzeba się namęczyć, żeby któreś zrobić, bo wymyślają takie rzeczy, że no, nieraz jest to praktycznie nieosiągalne, kiedy masz strzelić hat-tricka w ostatnie piętnaście minut. Naprawdę bardzo, bardzo ciężko wtedy jest to zrobić. No ale cóż, dzisiaj pewnie zagramy sobie, no, jeden mecz na pewno zobaczycie. Co więcej, to się okaże. Hmm, czy, czy, na, czy z drugiej też wyrobię, nie wiem, bo na czwartą muszę wyjść. E, a chcę to jeszcze zrenderować i podrzucić na YouTube. Wybierzecie po prostu może w ankiecie na Facebooku jakąś nową serię, którą mógłbym nagrywać. What? Nową serię, którą mógłbym nagrywać w dość fajny sposób, a tutaj miałem szansę na zdobycie asysty. Ocena siedem i sześć i rośnie. Ciężko będzie stąd oddać strzał. Spróbujmy czegoś takiego. Nie, nie wyszło, już nie ta zwrotność. Kaka ma osiemdziesiąt jeden, także spada, spada bardzo ten overall. E, nie wiem, co myślicie mm, o tym, aby po prostu zacząć taką karierę, w której będziemy symulować mecze, zamiast rozgrywać i bawić się w takiego de facto jakby menadżera. To też może być ciekawe. Robienie transferów bez rozgrywania meczy. Albo takie coś, albo e, zacząłbym nagrywać FIFA Manager. Ła, naprawdę mi się ziewa strasznie, nie spałem dużo. Zresztą ci, którzy byli do końca wczoraj na live, to wiedzą, <coughs> o co chodzi. Hmm. No i ładnie, przyjmij to i... A kurde. Jeszcze na spalonym byłem chyba teraz. Tak jest.
czterdziesta piąta minuta, zero do zera mamy. No póki co dość słabe spotkanie w naszym wykonaniu. Powiem wam tak. Zagramy ten mecz, następne będą pewnie symulowane, więc je sobie przysymulujemy i skończymy ten dzisiejszy odcinek, bo chcę nagrać już kolejny dobrze i skrótami. Mm. No i chciałbym zastąpić serię Powrotu Legendy Kaką jedną nową serią w tygodniu. Także no, tutaj będę celował w coś nowego. Coś, czego jeszcze nie ma i tak cholera strasznie ciężko jest to wymyślić, naprawdę. What? Bierz, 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 no. Ale mi to podałeś, stary, bycie szlak. No i co on z takiej wrzutki zrobi niby, no ja pierdzielę. Jak oni są bezmózgi czasem. Wiem, że to są boty i w ogóle, ale... A, już strzał naciskałem. No fuck. Tak niewiele, tak niewiele brakło. Dobra. Sio. Derydiok. Cholera, jak mi się ziewa dziś. Może mi pójdę na siłownię, to mnie trochę to obudzi, ale... Ogólnie rzecz biorąc, to jest ciężko dziś, bardzo ciężko. Dobra. sześć i dziewięć ocena, no bardzo słabo. siedem i sześć to już ładnie wyglądało, tu sześć i osiem już. No nie jestem zbytnio dużo przy piłce w tym, w tej połowie. O, teraz dobrze. siedem i osiem od razu, what the fuck. <coughs> Gdyby to podanie do mnie doszło. Mm, także no nie wiem, czy po prostu Kaką zakończyć karierę w przyszłym sezonie i zostać już menadżerem. Czy po prostu jeszcze to kontynuować, a karierę menadżera zacząć od nowa? No zupełnie nie mam pojęcia. Ajajaj. Tu, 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 tu. Dobra. Potrzebuję jakiegoś właśnie takiej odskoczni trochę od tych karier, od tych wirtualnych klubów. Bo grać to samo ciągle naprawdę już się robi czasem nudne. I w ogóle bez ochoty do gry. Dobra. Hmm, tak się właśnie zastanawiam, co by tu nagrywać. Pack and Play są teraz nowe. Ultimate Team jest nowy. No, dzieje się naprawdę, dzieje się.
siedemdziesiąt pięć. No i z góry moja! Tak jest! Szkoda, że niecelnie. siedemdziesiąta ósma minuta już tego spotkania, a tu nie dzieje się nic ciekawego. Bardzo nudny mecz. Diego jeszcze próbował strzelać. No. dwanaście minut do końca, a tu nie zapowiada się nic, aby miał wynik ulec zmianie. I będzie bardzo ciężko ogólnie. Kurde, czy ja muszę tak ziewać? Ja pierdzielę. Ale mnie to denerwuje naprawdę. Schweinsteiger wszedł yy, za mnie. Aha, fajna zmiana, także już pograłem w tym meczu. Musimy przejąć kontrolę nad całym składem i teraz pora ruszyć. Rusz. To naruszałem. To mógł być gol. <laughs> Rodriguez by to naprawdę nieźle zakończył. Alaba. Jeden chyba z lepszych obrońców. Jak nie najlepszy w Bundeslidze. Javi Martinez. Demon szybkości. Co to za Fischer jakiś? Co mi tu za rybę dajecie do grania? Shaqiri, jakie ty masz przyjęcie, człowieku! O, mamo. Derydiok jakiś, dobra. Także naprawdę, no muszę odpocząć i później zacząć nagrywać na spokojnie z powrotem. O, przejrzeć to moje wszystko na, no, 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 na, na YouTubie. Wybrać te serie, które pozostaną, zrezygnować z niektórych. Zakończyłem już to N B A Playoff, teraz N B A My Player jest w grze, które zdecydowanie ogląda się lepiej. Mm. Shaqiri. Czyżby to była ta akcja? Shaqiri, przyjmij to proszę cię dobrze. Przyjąć to przyjął, ale... Ja, Schweinsteiger! Dlaczego z pierwszej piłki uderzyłeś tak słabo? Why? Why would you do that? siedem i cztery ocena Kaki. No i wracamy, wracamy.
W kolejnym meczu już pewnie nie zagram. Wszystkich nie spełniłem wymogów. Ocena będzie leciała w dół. Symuluj mecz, tak jest. Także przesymulujemy, przesymulujemy sobie trochę spotkań. Zobaczymy, jak zakończy się ten sezon Bayernu. Hmm, przesymulujemy kilka meczy, ominiemy ich w kalendarzu. Przejdziemy do takich bardziej ciekawych. Hmm, dobra, zobaczmy. Tu są Puchar Mistrzów u siebie. Mecz towarzyski. Możemy sobie przysymulować w zasadzie do... Dobra, do końca. Niech stracę, niech ten sezon już się skończy. Chcę zobaczyć, co uda mi się zdobyć z Bayernem Monachium, czy wygram cokolwiek <coughs> z Milanem. I tak bym nie zagrał, jak widzicie właśnie. Chociaż nawet odpoczywałem, nawet opuszczałem mecze. cztery zero wygrana z Milanem. A teraz zobaczmy i przesymulujmy to. O, tu mamy Arsenal po drodze jeszcze. Spotkanie z byłym klubem Kaki w mojej karierze oczywiście, żeby ktoś nie myślał, że Kaka kiedyś grał w Arsenalu i zaczął mi tam szukać, grzebać po Wikipedii. Także przesymulujmy sobie to. Zobaczymy, do jakiego overalla spadnie mm, Kace, że tak <laughs> powiem. To wszystko. Dobra. Mhm, mamy maj, czerwiec. Dobra, przesymulujmy aż tutaj półfinał. Półfinał Ligi Mistrzów gramy z Chelsea chyba. No jeśli będzie finał, to po prostu zagram na pewno, ale dwa jeden dla Chelsea. I teraz pora na rewanż z B V B, jak zagraliśmy, nie wiem. Zagram w następnym meczu. Nie, dziękuję. Nie wiem, jak się zakończył mecz. jeden jeden, półfinał, czyli pewnie odpadliśmy, tak jest. Dobra. Jedźmy dalej. Co to za mecz teraz? Aha, dobra. Na wyjeździe. siedemdziesiąt osiem punktów, więc mistrzostwo zdobędę z Bayernem. Oto kaman. I przejdę do innego klubu. O to chodzi, teraz już tak szybko. Symulacja leci, a mój overall spadł do osiemdziesięciu.
Powołanie do kadry. Puchar Ameryki Południowej. No i okienko transferowe, także przenieśmy sobie to tutaj wszystko. Luis Gustavo, zawodnicy nieobecni z powodu kontuzji. Eee, Borussia na miejscu numer dwa, Bayern Monachium mistrzem. Także koniec sezonu. Zapraszam Was do kolejnego. Co się będzie działo w następnym sezonie? Zobaczymy. Udało mi się zrealizować tyle celi, celów. <laughs> Pomimo tego, że nie grałem za dużo. No cóż, trzydzieści trzy lata, Kaka, czy mam grać dalej, czy robić już z tego karierę trenera? Piszcie pod spodem w komentarzach. Ja się z wami żegnam, zobaczymy, który komentarz dostanie więcej łapek w górę, ile będzie więcej komentarzy. No i trzymajcie się, do usłyszenia i piona.